Witam was w pierwszym odcinku z gry LinaresMT2. Dobra, w tym odcinku zrobimy sobie postać. Tak. Tylko teraz trzeba wybrać, w jakim mieście. Dobra, w czerwonych. Dawajmy czerwoni. Czerwoni buraki. Nie, nie chcę babę, ja chcę chłopa. Off. Tubkę. Dajmy VayCanDios. Utwórz. Start. Startujmy grę. No, dawaj z koksem. So wake me up before you go go. Dobra. Powodzenie, powodzenie. Czeka cię tu wiele niepowtarzalnych przygód. Proszę, weź kilka tych przedmiotów na start. Idź odkrywać naszą piękną krainę pełną niebezpieczeństwa i różnych pułapek. Powodzenia. Dzięki. Plus 9, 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 plus 9. Pierścień godności. Że nie otrzymujesz. Że nie otrzymujesz. Że nie otrzymujesz. Jest tajemniczy człowiek, który swoją tajemniczą mocą sprawia, że nie otrzymujesz doświadczenia. Kto by nie chciał dostać tego. Dobra, idziemy wbijać level. A, nawet nie dostaliśmy tego czegoś na start. Not fair. Żeby szybciej biegać, bo teraz to biegniemy jak dwa kurde mile na godzinę. Fajne. No, widzicie, jak dobrze leci? Jak dobrze leci. Ubijajmy, ubijajmy. Ciekawe, który level już. Już drugi. Dopiero drugi. Czy trzeba więcej PZ, PZ, proszę dać mi więcej PZ. PZ to było, nie, PM, no to było i trochę więcej PZ. Ja bym już mógł iść na ten niedźwiedź, ale mi się nie chce. Za daleko, muszę iść kupić sobie to do biegania. I trzeba już iść robić ten.
Zawsze musi... PZ zawsze musi mieć więcej niż PM. Trening misja 2. Dziki pies. Ja sobie wezmę dziki pies 2. Nagroda 10%. Zobaczmy. Może coś z tego wyjdzie. Zdobywaj punkty. Zabicie, to udaj się do Uriela. Do Uriela mam się udać. Dobra. To. Lag. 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 G. Bam, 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 bam. Bam, bam. Nie, co ja wybrałem? Ten moc ciała. Czekaj, jest, czy ciała, czy jamy duchowej? Ciało. Choose mi ciała. Czy to będzie ten dobrze? Czy to będzie ten? Will it be this? Yes. This is the one I wanted. To idzie tu. Jak pamiętam, to sobie zawsze dawałem tu, to tu, to tu. To jest jak ja lubię sobie dać. Robimy wszystkie. I na tego. Dobra, co ja miałem zrobić? U strażnika coś tam jest. Dobra, weźmy to. Kupię ci miksturki. Daj mi coś, proszę cię. Daj mi coś, proszę cię. La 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 la. Ale gdzie? Okej. Trzeba iść to oddać, później trzeba iść do niego. Nie wiem co. Trzeba odrobić te, bo będziemy mieli zarąbane jakimiś tymi. Lodowa otchłań. Dobra, nie teraz. Ale ile alchemików tutaj jest? Dobra, nie będę tego czytał, bo za dużo. No i co jeszcze? Dobra, walić to. Witam, mam dla ciebie wiadomość. Zabicie Metinów będziesz otrzymał punkty w postaci instrukcji do dwuręcznego miecza. Punktów otrzymasz tyle, o jakie level rozbijesz Metinów. Punkty możemy mieć na plus do HP i atak zręczność. Dobra, co ja jeszcze miałem zrobić?
Naszyjnik dostałem, fajnie. Dzięki za naszyjnik. Nie ma już żadnych misji. A to idziemy do... Do Azo handlarki trzeba coś skupić. Trzeba kupić sobie te miksturki i parę i więcej tych nie wystarczy do sięgów. Spoko. A to mało kosztuje, dobra. Jaj, no mamy wszystko, mamy dobrze. Tylko gdzie są wszystkie sklepy wielkiej historii? Otwórz sklep, co mi dasz? Pomoc trochę. Dobra, dzięki gołanie. Minotaur. Minotaur, lotto. Ty tutaj nie ma nic, nie ma żadnego. Nie masz, nie mam. Nie widzisz. Alchemik, zobaczmy co alchemik ma. O, co chwila te kryształy głupie. Aseon HE. O, są buty wiatru. Za 100 yang. I pelerynka męstwa. Dobra, walić. Jedziemy. Jeszcze szybciej. Powolne. Dobra. Weźmy tego. Poprzez trening swoich umiejętności, o co chodzi. A, dobra. A teraz? Ja nie, no ja walę. Co za... Dobra, walić, bo się będzie chcieli biegnąć. No dałem teraz coś, no jakieś levele dają. Ale może teraz nie mam o levelach, tylko o bieganiu, żebyśmy mogli gdzieś dojść, co nie? O, jest. Sztabka 2 miliony. Ciekawe, czy to będzie tak jak na Metin 5. Że trzeba zbierasz teraz, a później... O, tylko mało tych sztabek się dostaje. Misja druga wykonana. Dziki zostało zabite. Czy ja chciałem?
Tan, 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 tarum. Tan, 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 tarum. No nie wiem, czekaj, 9 minut już, o kurczę. Trzeba zaraz zacząć, bo mam tylko 15 minut. Dobra, to wbijmy jeszcze wbijmy, może dobiję do tego 20, to wtedy 15 minut, już jest 15. Chyba ta, idziemy szukać dzikich piesków. Trzeba pozabijać dzikie pieski. I w następnym odcinku dobijemy tak, ja dobiję tak z 40, 50 i później zacznę nagrywać i później zrobimy sobie takie malutkie kół i będzie fajnie. Będzie fajnie, tak. Tutaj, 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 tutaj. O. I teraz... A ciekawe, gdzie ten pierścień mieć. A, ekspowiska. Muszę, trzeba sobie bony dodawać. Już 17 i 10 minut. Dodawajmy. Czemu to takie powolne? A nie mamy nie tych... O, sztukatułka mordercy. O, płytowa mi wyszła na później, fajnie. Ale nie dla mnie. Aha. Głodny wilk. Dobra, walić to. Tutaj będziemy się ekspić. A, trzeba jeszcze umiejętności, zapomniałam. Trzeba te konne umiejętności, żeśmy mieli konia. Dużo trzeba zrobić. Muahahaha. 10 minut. Jeszcze trzeba dodać intro, o kurczę. To będzie dużo. Ciekawe, ile mi weźmie. Aha, dawajcie, dawajcie. Dawaj, dawaj. Dobra, ubijajmy. Jaki level? 18! I trzeba dodać tych. Ja to byle jak robię. Tak, żeby było na teraz. Mam. Misję trzeba. Zapomniałam. Teraz mniej leci. O, widzicie? Trzeba iść dalej. Nie, nie wydaje mi się, że dzisiaj dobijemy. O, trzeba sprawdzić, tak to sobie utnę na dwa kawałki. Aha. Albo ja chyba mam te 15 minut. Mi się wydaje, że mam. Jak mam, to fajnie. Trzeba ulepszyć umiejętności.
Na 13 już jest. Pa, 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 pa. Tuf, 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 tuf. Niau, aha. I 21. No to wbijaliśmy 21. Dobra, chodź postoimy sobie tutaj. Tam jest teleporter, fajnie. Tutaj jest woda i łódka. Uciekł mnie. Niedźwiedź. I dzik. Dobra, na tym kończymy. Czekaj, miejsca trzecia, co mieliśmy zrobić? Wilki mieliśmy zabić. A my zrobimy dziki pierwszy później. Dobra, i poszukiwanie. Dobra, walić to. Dobra, no to na tym kończymy. Ja pójdę, wbiję 50 i później będziemy i zobaczymy się. Dobra, no to nara.